Dobrze. Modlitwa była, to teraz śpiew. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmyła. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmyła. Krzyżu Chrystusa bądźże pozdrowiony, Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo.